Witam serdecznie mojego ulubionego widza. 1 czerwca, niedziela, godzina 23:35. Ja znajduję się na Rzepinie. Dokręcam 45 i lecę walczyć na granicę. Duży koreczek jest, bo gdzieś powyżej 5 km, chyba 7 km korka. Dzisiaj troszeczkę w innych okolicznościach, gdyż jadę sam. Ładowałem w Toruniu 33 paletki, inną robotę niż zawsze. Do Osnabrück lecę. Rozładunek co prawda mam na wtorek, ale chciałem wyjechać szybciej, żeby jutro, znaczy do rana, żeby tak w poniedziałek rano stanąć i wtedy po południu ruszyć, żeby późnym popołudniem być na miejscu i od wtorku ruszyć sobie z pełnym tacho na pełnej petardzie, także no zobaczymy jak to się wszystko poukłada. Powiem Wam jeszcze minutkę, w sumie 2 minutki dokręcam pauzy. 4-5, herbatka wypita, kanapeczki jakieś tam zjedzone na drogę. No i co? I można walczyć z tym kolejnym pięknym, pięknym tygodniem w tym transporcie. Zobaczymy, co to nam przyniesie tym razem. Bez zbędnego przedłużania zapraszam Was do oglądania i lecimy z tematem. No i tak jak mówiłem, 7 km, 7 km korka do granicy. Stajemy i czekamy i z tego co widzę, to dwa pasy tak wesoło idą. Także ciekawie, ciekawie jest, mili Państwo. No i jak widać też progres się robi, bo już powoli, powoli Mercedes oświetlony. No w zasadzie to już dużo jest oświetlone. Dół mam, na środku mam, góra już jest też oświetlona, jeszcze tylko koguty. Jadą na górę, czerwone, duże koguty. I kurczę, tutaj granice to na bombach będę przejeżdżał. A tam transport się nie opłaca. Aktualizacja sytuacji. Poniedziałek, 2 czerwca. Ja już właśnie wstałem. No już w sumie tam z półtorej godziny temu wstałem. Mamy godzinę 14:32, o 15:15 ruszam. Ciężko z miejscem było w ogóle rano, więc sobie zajechałem na przemysłówkę. Dziewiątkę dokręcam, autko obchodzę i Będzie można zawijać pojedzone, popite. Także powiem wam, że granica to tak szła jak krew z nosa, słabiutko. 2 godzinki odbębnione, do celu jakieś 230 km bodajże. Także tam ze 3 godzinki, 3 godzinki z groszem i jestem na miejscu rozładunku. Tam jedenastkę zrobię. Jutro wtedy od rana się zrzucę, załaduję te puste palety, polecę się rozładować i pewnie jeszcze zdążę przerzuta zrobić ze stalą. Także fajnie to się zapowiada, a tymczasem delikatne lokowanie produktu zrobimy. Klapacz założony. Nie wiem, czy nie będzie trzeba poprawić, bo boss sam go zakładał, we dwóch to jednak inaczej, nie? On wydaje się, no widać, jakby tu tutaj taki pofalowany był, ale to już mi właśnie mówił boss, że no lipa była, no bo samemu, bo tak to wiecie, jeden by trzymał, naciągnąłby go dobrze i wtedy by nity wbijał, to by było git. I swoją drogą, jakby ktoś chciał banerki na auto, to zapraszamy tutaj na TN Moto. Współpraca oparta z bossem. Dobre ceny. Tu jakby ktoś tam chciał jakieś gadżety do ciężarówki, światełka, nie światełka, to też spoko. W sumie tych stronek z tymi gadżetami to jest pełno, nie? A może niekoniecznie aż taki duży baner. Aczkolwiek my tutaj akurat taki mamy, to jest też mega spoko. Światełek to nie będę włączał, bo i tak nie będzie ich widać. Aczkolwiek fajnie, że już wszystko to się ładnie świeci. Także ogarniam się, pooglądać jeszcze jakieś pierdoły i jechać, zaktualizować, znaczy zobaczyć aktualną sytuację na drodze, czy jakieś korki, wypadki były, żeby nie stać w koreczkach i jechać pod tą zrzutkę.
No i witam serdecznie w kolejnym pięknym dniu w transporcie. Mili Państwo, mamy przepraszam. Mamy wtorek, 3 czerwca. Ja już właśnie rozładowałem na Osnabrück spod rampki, także teraz lecę na załadunek. Lecimy do Wallenhorst, jeżeli dobrze pamiętam, Wallenhorst. I z tym będziemy jechać do Mores. Także przerzucik po Niemcach i później lecimy na stal, bo dostałem info, że tak jak mówiłem, rolki będą do ładowania. Dwie roleczki w Neuss. Na 16, 17 awizację mam. Także do ogarnięcia myślę, że na spokojnie. Tam mam podlotu teraz na załadunek 14 km. Także myślę, że kurczę szybciutko, szybciutko poleci. No co, załadować CMR już na załadunek wypisałem, bo zapewne dostanę tylko Liefensteina. No a my potrzebujemy CMR-kę. No, także ładujemy paletki, zawijamy się stąd. I taka sytuacja, mili Państwo. Zajechałem na rozładunek. Karteczkę dostałem, numer telefonu podałem i trzeba czekać na wjazd. Oczywiście firma duża, nie ma miejsc parkingowych dla ciężarówek. Tutaj przy ulicy kazał chłop stanąć, no ale wiadomo, pracownicy tutaj zajęli praktycznie wszystkie miejsca i stoję jak ten kołek na środku ulicy. I teraz pytanie, kogo tutaj winić? Mnie, że stoję na środku tej ulicy? Czy firmę, że nie zorganizowała parkingu na auta ciężarowe z dostawami? Odwieczny dylemat i odwieczne pytanie. No ale co, no nic. Jakoś tyle to myślę, że ludzie mi to wybaczą, że muszą mnie tutaj omijać. Mam nadzieję, że szybko zaczną dzwonić do mnie, żeby wjechać.
No i żebym mógł to rozładować, bo robota czeka, robota czeka, mili państwo. Na razie jeszcze źle nie jest, bo jeszcze nie zgasiłem nawet auta, także stoję tutaj może gdzieś, ja wiem, z 5-10 minut. Jeżeli jeszcze by to jakoś szybko poszło, no to fajnie, ale jak nie, no to kiepsko. To będę musiał zaraz szukać jakiejś miejscówki sobie po Google Map i się schować na tą chwilę. Także będę Was informował o dalszym przebiegu sytuacji. Na szczęście długo nie potrwała ta krucjata. Po 15, przepraszam, po 20 minutach wezwali mnie. Już w międzyczasie sobie objeżdżałem tą firmę dookoła, żeby jakąś miejscówkę znaleźć. Stanąłem i akurat telefon w sumie dostałem, także nie ma tego złego. Jedynie tyle minus, że trafiłem na koniec zmiany i dopiero następna zmiana mnie rozładuje. Także o, bok już rozpięty. Mogliby z rampy wziąć. Znaczy ja sobie tak powiedziałem. Fajnie by było, bo tutaj są takie rampy, no ale kazali bokiem, no to jedziemy z tematem. Roleczki załadowane. Niestety wszystko tak szybko się działo, że nawet nie zdążyłem nic nagrać, bo jeszcze na parkingu mnie ładowali. Także i tak super, że udało się to w miarę szybko załadować. Teraz tylko porozpinać, zrzucić i kończymy festiwal. Jutro od rana jedną rolkę załadować w Genk do Han. Znowu Neuss, Genk, Genk Han i w środę, nie w środę, przepraszam, w czwartek rano, ewentualnie w środę po południu, jeżeli by dało radę, załadować się w Wuppertalu. No i kierunek Inowrocław. Także działamy, działamy. Rozpiąć już. Ja, pasy strzelałem jak bicze na dziwkach. Także poogarniać to i ogień. Kończyć festiwal na dzisiaj.
Ale zajawka jest, nie? Moher, kurwa. No patrz, ty przebieg.
Zaje. Nic nie zajebie tam, pierdolita.
O, lepszy jesteś zawodnik.
To ciężko czuję.
No widzę właśnie, a mi jeszcze się w głowie kręci, nie mogę.
Witam serdecznie. Czwartek, 5 czerwca. Ja już załadowałem powrocik do domu. Już wam pokazuję. <laughs> Ale jest madżanga totalna. No więc tak. Dwie takie stojące rolki po 9 ton. Trzy pasiki, dwa łańcuchy. Tak dla bezpieczeństwa, żeby było. I dwie takie małe rolki, bodajże tam po 3 tony z groszem. Dwa pasy na krzyż, odciąg ładnie, żeby też coś w razie hamowania trzymało. Tutaj też taki odciąg zrobiony. No i tutaj ta druga. Kurde, powiem wam, że mógłbym, nie wiem co bym mógł ładować, wolałbym chyba big bagi ładować i spinać, niż z tym latać, przerzucać te łańcuchy, dach, to, tamto. No ale niestety czasami trzeba to przewieźć akurat do Inowrocławia, także tak to wygląda. No i co? I lecimy dalej. W kierunku domku na szczęście. Teoretycznie w stronę domku lecę, bo właśnie wypadek jakiś się od Janie Pawlił. Także autostrada jest zamknięta. Oj, aj, aj. No i co? I na wysokości Pain będziemy odbijać i będziemy objazdem jechać. Tutaj już patrzyłem i po mapce Google i nawigacja wskazała objazd. W sumie tak jak spojrzałem, więc raczej w nic dziwnego się nie wpakujemy. No ale z tego co widzę, to też tutaj kurczę jest już rzekomo pokazuje 18 minut, no przypuszczam, że pi razy drzwi, no to tak będzie z pół godziny obsuwy. A jeszcze trzeba zjechać gdzieś miejsce znaleźć, żeby 4-5 zrobić, bo w sumie 23 minuty zostały. Także nie wiem, czy nie będzie przegiętego, nie będzie trzeba opisywać.
Tacho jeszcze na to wszystko. No i tak to wygląda. Wczoraj to się w ogóle do was nie odzywałem ze względu na to, że był taki ogień. 3 rozładunki, 3 załadunki. Także 3 przerzuty zrobione. Jeszcze na koniec dnia taka mała, mała awaria była, bo przetarł mi się przewód powietrza za kabinką łączący ciągnik z naczepą. No i kurczę, bym nie miał tego, nie miałbym hamulców, nie? Na czepie. Ale na szczęście udało się ogarnąć, bo stał kierowca tam z Litwy, stał lorą. No i miał te szybko złączki, także mnie poratował, obciąłem przewód, po prostu tam, gdzie był przetarty. Wziąłem szybko złączką, złączyłem i no i na szczęście jest ok, nie? Jak na razie jest ok. Dojedzie się do kraju, to będziemy myśleć. No pewnie wymieni się wąż, bo wiadomo, tak nie będę jeździł, bo to nie wiadomo kiedy wystrzeli, nie? Też ta szybko złączka. Niby nie powinna, ale to trochę dziadostwo by było, nie? Jakby tak się miało jeździć z tym. Kurde, no 1,5 kilometra do zjazdu, ale tutaj też korek idzie jak krew z nosa. Tak bym to określił. No niestety, czasami bywa też i tak. 50 minut przegiętego będzie. Tacho, grubo, grubo, mili państwo. No ale co zrobić? Takie to są uroki jazdy po Niemczech. Jak trzeba objeżdżać korki. Także szybko pędem na parking, wydruk robię, opisuję i modlę się do Boga. Chyba teraz co niedzielę będę do kościółka chodził, <laughs> żeby żadne balmy ani itd. Mi nie złapały, żeby nie było tego kary. Witam serdecznie. Piątek, 6 czerwca. Przestrzał w czasie dosyć mocny, bo wczoraj za dużo wam w sumie nie nagrałem, tylko tyle, że załadowałem i jadę w stronę domu. No niestety te tacho przegięte, 50 minut. Dużo, niedużo, dużo bym powiedział. No ale każdy stwierdzi inaczej. I tak, no jedyne co to modlić się o to, żeby kontroli nie było. Przez najbliższe co najmniej tam z 2 miesiące najlepiej dla bezpieczeństwa. Aktualnie jestem w Toruniu pod rampą, ładuję już na wtorek, na kolonię i tak to właśnie wygląda. W sumie nie będę wam tutaj za dużo biadolił. Dziękuję wam za to, że oglądaliście i ja dzisiaj się zabieram do montażu, żeby wieczorem był ten filmik i lecimy z tematem. Widzimy się w przyszłym tygodniu. Na razie, cześć.